Dzień dobry. Proszę Państwa, spotkanie Prezydium Solidarności poruszyło bardzo dużo tematów, które są ważne dla rolnictwa. Temat dzierżawy ziemi przez podmioty zagraniczne, które powinny tej ziemi nie dzierżawić. Temat emerytur, temat związany z podatkiem rolnym, który miał być przez ministerstwo i porozumienia, które były w Jasionce, doprowadzone do tego, że rolnicy tego podatku, tej czwartej raty nie będą płacili, gdzie widać, że resort się nie wywiązał. Poruszyliśmy tematy suszy, tematy nawodnienia. Było szereg tematów, które no, powodują, że dzisiaj rolnicy, którzy mają bardzo duże problemy, nie mogą normalnie funkcjonować, a trzeba powiedzieć, że no, pan minister ma związane ręce i nie może szeregu rzeczy załatwić. Tutaj bardzo ważnym tematem jest temat ziemi i temat KOWR-u, gdzie tutaj pan Tomasz Ognisty przedstawi, jak to wygląda i jak to właśnie działa, gdzie jest przez dyrektora generalnego KOWR-u łamana ustawa rozporządzeniem.
Tak, szanowni państwo, ustawa, mówimy tutaj o ustawie z 2011 roku, z 16 września, kiedy to ówczesny rząd na ostatnim posiedzeniu Sejmu przegłosował ustawę o tak zwanych wyłączeniach 30% od dużych dzierżawców powyżej 400, jak dobrze pamiętam, 30 hektarów. Ustawa już jest 13 lat w obiegu. Duża część dzierżawców zrealizowała te postanowienia ustawy, ale jest też grupa dzierżawców, która do dnia dzisiejszego, pomimo tego, że umowa dzierżawy się skończyła, nie chce wydać gruntów rolnych, umowy się skończyły. I widzimy tutaj, że dyrektor generalny pan Henryk Smolarz w tym roku, w kwietniu, wydał zarządzenie numer 18 24 kwietnia, na mocy to którego dyrektorzy oddziałów terenowych spółkom, którym skończyły się umowy dzierżawy w grudniu, nadal przedłuża wydanie tych nieruchomości na starych zasadach, co według nas jako związku jest złamaniem ustawy i uważamy, że zarządzenie dyrektora generalnego KOWR-u złamało ustawę z 2011 roku. Mamy prawników, którzy badają to od strony prawnej i gdy będziemy mieli już gotowy wniosek przygotowany, sprawa zostanie na pewno skierowana do sądu lub do innych organów, aby pokazać, że no, w państwie nie możemy zarządzeniami zmieniać ustawy, a zwłaszcza jeśli mówimy tutaj o gruntach rolnych, które są dzierżawione od 30 lat przez zagraniczne koncerny, potężne korporacje, które mają w Polsce po 30 tysięcy hektarów. No, mało kto sobie jest w stanie wyobrazić, że w kraju, gdzie średnia wielkość gospodarstwa to 10 hektarów Z hakiem ma ktoś 30 tysięcy hektarów dzierżawy od państwa i my walczymy o te grunty. Mają wrócić do zasobu i nasze działania będą bardzo mocne teraz. Poinformowaliśmy pana ministra o tych kwestiach, że KOWR, uważamy, jest duże podejrzenie, że działa niezgodnie z prawem, ale to sprawdzą nasi prawnicy, przygotowują wniosek. My stoimy na stanowisku, że ziemia rolna ma wrócić do zasobu Skarbu Państwa, ma zostać rozdysponowana wśród rolników indywidualnych, tak jak mówi ustawa z 2011 roku. Ewentualnie pozostała niezagospodarowana ziemia może zostać przekazana do spółek Skarbu Państwa, aby je wzmocnić. I na tym stanowisku stoimy i naszego zdania nie zmieniamy.
Proszę Państwa, też była mowa o Funduszu Gwarancji Rolnych, gdzie ten fundusz jest jak najbardziej potrzebny i nie można zmniejszać składki przez firmy, które na ten fundusz kładą. Dlatego ten fundusz też trzeba rozszerzyć o takie anomalie pogodowe jak gradobicia, jak wichury, gdzie też rolnicy z tego funduszu mogliby otrzymywać wsparcie na pokrycie strat.
Można powiedzieć, że całe spotkanie dzisiejsze było pewną formą analizy tego, co tak naprawdę było obiecane rolnikom, a co tak naprawdę rolnicy otrzymali. I doskonale widzimy, że no nawet kwestia po prostu umorzenia czwartej raty podatku, ministerstwo z tego się wycofało, ponieważ te środki chce przesunąć bezpośrednio na te kataklizmy, które dotknęły między innymi województwo świętokrzyskie. Mówimy o tych gradobiciach. Niestety bardzo się dziwimy, dlaczego tak mało funduszy jest przeznaczanych na rolnictwo w tym momencie, dlaczego to wsparcie nie jest większe, biorąc pod uwagę, że jesteśmy tak naprawdę już 3/4 Polski, można powiedzieć, cała Polska jest po żniwach, wiemy, jakie są plony, wiemy, jakie są ceny i też wiemy, co się dzieje w kraju, bo tej opłacalności niestety nie ma. Dodatkowo jeszcze oczywiście szalejący afrykański pomór świń, który znów w naszym kraju się pojawił i sieje spustoszenie, więc sytuacja, można powiedzieć, rolnictwa jest tragiczna. Dlatego stąd nasze dzisiejsze spotkanie. Była to pewna analiza tego, co ministerstwo powinno do tej pory zrobić, co nie zostało zrobione. No i prawdopodobnie w najbliższym czasie będziemy podejmować kroki, które będą zmierzały do tego, by wywrzeć większą presję niestety na ministerstwo, ponieważ to, co zostało do tej pory zrobione, jest bardzo marginalne i my się z tym nie zgadzamy.
No to
Kroki, to znaczy co, protesty?
być może protesty, ale może będzie pogotowie strajkowe, może będzie jakaś inna forma, która będzie zobligowała już nie tyle nawet pana ministra, ale też i rząd, pana premiera, który powinien jak najszybciej wydać swoje stanowisko w tej sprawie, gdzie sytuacja na polskiej wsi jest, no można powiedzieć, dramatyczna. Na początku przymrozki, susza, gradobicia spowodowało to zmniejszenie plonów. Jakość tych plonów też nie jest najlepsza, dlatego no niestety to jest apel już do całego rządu, żeby po prostu Zrobić wszystko, aby wesprzeć sektor rolniczy. Tak samo przetwórstwo też kuleje, cały przemysł rolno-spożywczy ma bardzo duże problemy i apel Solidarności i innych związków, które są na tej naszej scenie rolnej, którzy walczymy o to, aby polski rolnik mógł produkować normalnie i mógł normalnie funkcjonować, żeby te gospodarstwa rodzinne mogły przetrwać, bo niestety ten rok jest bardzo ciężkim i bardzo trudnym rokiem, który może spowodować, że gospodarstw będzie ubywało.
My otrzymujemy telefony od firm, od podmiotów skupujących, że jest całkowity zastój na handlu zbożami, handlu rzepakiem. Firmy zapłaciły rolnikom w trakcie żniw pieniądze, dzisiaj nie mają tego gdzie sprzedać, rynek jakby stanął. Wiemy o tym, że plony w Polsce są mniejsze, widzimy to we wszystkich częściach kraju, a pomimo tego ten postój na rynkach rolnych jest bardzo niepokojący. Jeszcze tutaj dodam, wracając do tematu ziemi, jest bardzo niepokojąca kwestia ustawy, którą przygotowuje Ministerstwo Rozwoju i Technologii, gdzie już są prace nad projektem, gdzie ministerstwo chce wyłączyć grunty z zasobu Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa. Mówię tutaj o gruntach, które są w planach administracyjnych miast, o gruntach rolnych oraz nierolnych. Słyszymy tutaj bardzo niepokojące głosy, że te grunty, gdy zostaną praktycznie wyłączone z KOWR-u na rzecz wójtów, burmistrzów, bo tak jest zmieniana ustawa, że dany wójt, burmistrz, prezydent będzie mógł wystąpić do Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa o grunty, jeśli takie grunty na terenie jego miasta się znajdują, grunty Skarbu Państwa. Trzeba sobie dodać, że to są najcenniejsze grunty, jakie Skarb Państwa posiada. Jest to podobno projekt ustawy o tanich mieszkaniach. Tak to jest tłumaczone, że jeśli dany wójt, burmistrz, prezydent otrzyma grunty od Skarbu Państwa, będzie mógł je przeznaczyć na budowę mieszkań, a one spowodują obniżenie cen mieszkań. No my całkowicie w to nie wierzymy, to jest totalne kłamstwo, to jest totalny taki deal tego ministerstwa, to jest skok na polską ziemię. Przypomnijmy tylko, że te grunty, które dzisiaj są w zasobie KOWR-u, przynoszą KOWR-owi 80% dochodu, więc nie możemy sobie w taki sposób pozwolić, aby pod przykrywką ustawy o budowaniu do mieszkalnictwa i tanich mieszkaniach zostały te grunty zabrane z zasobu Skarbu Państwa.
Trzeba powiedzieć i pamiętać o tym, że w 2015 roku Solidarność Rolników Indywidualnych walczyła o polską ziemię i trzeba powiedzieć, że dalej będziemy walczyć, pilnować i stać na straży polskiej ziemi, polskich gruntów. Nie możemy pozwolić na to, aby były po prostu przekazane Czy pod budowę, czy pod jakieś inne formy własności przez burmistrzów, wójtów i gminy, miasta. Dlatego nie ma tutaj zgody rolników, nie ma zgody Solidarności.
Dodam tylko tutaj, tu było prawo, które obowiązuje do dzisiaj, że jeśli dany burmistrz czy wójt chciał o takie grunty wystąpić, to mógł wystąpić do KOWR-u, KOWR mógł je przekazać, ale jeśli dany samorządowiec te grunty chciał sprzedać, już musiała być zgoda ministra rolnictwa. Komu, na jaki cel. Teraz widzimy, że w tej nowej ustawie jest to wszystko całkowicie wycofane, czyli krótko mówiąc, dokładnie.
Wyjęte z gestii ministra rolnictwa, tak?
Więc teraz jak już wójt czy burmistrz otrzyma takie grunty z zasobu Skarbu Państwa, będzie mógł sobie zrobić z nimi co zechce, będzie mógł je sprzedać i nie będzie musiał pytać ministra rolnictwa o zgodę.
Szwagrowi.
No i to pokazujemy, to jest zamach na polską ziemię i wytrych, kolejny wytrych, który ma spowodować, aby ziemia rolna trafiła do wybranych osób.
W ogóle i kwestia jak gdyby obejścia samorządu rolniczego w tej kwestii. Być może chyba tam jest jakiś udział samorządu rolniczego w decyzji obecnie co do zagospodarowania obszarów wiejskich. Być może on tam powinien zostać, ten samorząd rolniczy chociażby.
Tak, z izb rolniczych wiemy, że gminy zwracają się do Izby Rolniczej z opinią, bo gmina występuje o zmianę planu administracyjnego i takie opinie do Izby przychodzą. Oczywiście Izba opiniuje to negatywnie, ale jak dobrze wiemy, to jest tylko opinia i ona jest tak naprawdę niewiążąca.
Niewiążąca dla podmiotu, tak?
Mamy przypadek z województwa opolskiego, gdzie w powiecie nyskim jeden z burmistrzów już na zebraniu jasno i wyraźnie powiedział, że dwie działeczki po 25 hektarów, które są dzisiaj w zasobie Skarbu Państwa, wracają od dzierżawcy do KOWR-u. Chętnie te działki włączy do gminy. No to już powoduje, pokazuje, że zamysł tej ustawy to jest tak tylko przykrywka, że będziemy budować domy, a to będzie zwykły handel gruntami rolnymi.
Także dzisiejsze spotkanie jest takim pierwszym spotkaniem, już można powiedzieć, i po żniwach, i przy kończących się wakacjach, ale dalej będziemy rozmawiać i dyskutować na temat i żądać tych działań, do których ministerstwo jest powołane. Dziękuję.
Dziękuję.